Wystarczy pokazać cycki i jesteś po prostu gwiazdą kobiecości.
No nie, nie, nie zgadzamy się tutaj.
To dziecko jest też nieważne, ta miłość jest nieważna. W takim razie ja bym musiała pół swojego życia unieważnić.
Ja myślę, że ktoś by mi podsunął papier do podpisania albo uzupełnienia w trakcie na przykład seksu z tą osobą, to pewnie podpisałabym wszystko, gdyby było mi dobrze.
Przed Bogiem nie będę robić z siebie, z, sobie z gęby dupy i mówić, że sorry, ale teraz mi to weź unieważnij, tak?
Czy realne jest dochowanie przysięgi małżeńskiej przez całe życie?
Uważam, że nie jest to możliwe, ponieważ często zakochujemy się w wizerunku, a dopiero rzeczywistość pokazuje, jaką jest naprawdę osoba, którą poślubiliśmy. Sami też się zmieniamy, ta osoba też się zmienia, więc uważam, że to nie fair obiecywać komuś, że będziemy go kochać przez całe życie, bo tego nie wiemy.
Jeżeli pojmujesz miłość jako uczucie, no to faktycznie masz problem, bo uczucia są czymś niestałym, czymś, co się zmienia. Są trwalsze niż emocje, ale nadal jest czymś zmieniającym się i może być tak, że po paru latach nie będziesz nawet lubić tego człowieka. Natomiast jeżeli pojmujesz miłość jako jakąś decyzję, jako twoją wolę, coś, co ty wyrażasz i stwierdzasz, że będziesz kochać, nawet w momencie, kiedy przestaniesz go lubić, ale z nim będziesz, no to dochowujesz tej przysięgi.
Ja nawet bym stanęła tu, gdzie Laura, ponieważ uważam, że to jest te, tak, że miłość to jest kwestia decyzji dwojga ludzi, że jeżeli stanowczo te wartości są wspólne, czyli ten most umocowany jest z obu stron i gramy do jednej bramki, to myślę, że jest to możliwe.
Ale tam mowa jest raczej o przysiędze, a nie o wierności.
Oczywiście.
Miłość, wierność i uczciwość, czyli te trzy rzeczy, a nie tylko wierność.
No ale przysięga to wierność, to uczciwość, to... No tak, tak, tak.
I nie tylko miłość. A sama powiedziałaś, że uczucia się zmieniają, więc jak gdyby troszkę się też ze mną zgadzasz.
No nie, nie, nie zgadzamy się tutaj po prostu, ponieważ ty stoisz na stanowisku, że nie można dochować tej przysięgi, że to się tak zmienia, że nie można wymagać, e, tak, nie można wymagać od kogoś e, tego. Natomiast ja uważam, że tak, że jak się decydujesz, że małżeństwo jest takim związkiem, że decydujesz na całe życie e, i jesteś po prostu, niezależnie od uczuć, czy one się zmienią, czy się nie zmienią. No, a nad uczuciami też się pracuje po prostu.
Nie możesz komuś obiecać, że będziesz go kochać do końca życia, mimo iż bardzo cię rani. Dlatego uważam, że nie jest to możliwe.
Dlaczego zakładasz, że to się nie uda na dzień dobry?
Absolutnie tego nie zakładam. Raczej mówię o doświadczeniu, które pokazało mi, że nie jest to możliwe. Ja tego nie zakładałam i stąd pewnie wynika jakieś rozczarowanie Które powiedzmy przeżyłam, bo zakładałam, że będzie dobrze.
Jeżeli spotkamy tego właściwego człowieka, to myślę, że jak najbardziej jest możliwe dochowanie, dochowanie wierności.
Jeżeli jesteśmy w związku, no to system wartości, uczucia, decyzje, które podejmujemy, są wspólne. Jeżeli któraś z, z tych stron się wyłamie i nie da się nad tym pracować, bo ja jestem z tej kategorii ludzi, które, którzy twierdzą, że jeżeli się nie da, jeżeli rzeczywiście praca nad związkiem nie przynosi rezultatu albo, tak jak wcześniej powiedziałam, no nie istnieją mosty umocowane z jednej strony, to rzeczywiście trzeba się z tego ewakuować.
Po to się decyduje ktoś na składać przysięgę małżeńską w jakimś celu, tak? Nie zawieramy małżeństwa jako kontraktu na pięć, piętnaście czy dwadzieścia pięć lat.
Mhm.
Zakładamy, że spotkaliśmy partnera, partnerkę, osobę, z którą chcemy być, no i w zdrowiu, w chorobie, w biedzie, w bogactwie i tak dalej, ale jedziemy razem na jednym wózku.
Ja mówię o kwestiach, w których e, to, o czym wspomniałaś, Moniko, coś jest bardzo krzywdzące i tu uważam, że ja nie mam żadnego obowiązku e, jako część, tak.
Wartości, tak, albo krzywdzenie po prostu. I wtedy nie mamy obowiązku dotrzymywać tej przysięgi, bo
Dlatego mówię, że nie, nie zawsze jest to możliwe, po prostu, bo czasami force majeure, siła wyższa, coś, co cię niszczy, nie powinno...
mnie się nie udało w wielu przypadkach, tak samo jak, Pauli, jak Małgosi, przepraszam, tak? Nie udało nam się tego, ale ja twierdzę, że można, ty twierdzisz, że nie można.
Czy przysięga na całe życie jest zbyt trudnym wyzwaniem dla młodego człowieka?
No ja myślę, że przysięga na całe życie nie jest zbyt trudna dla młodego człowieka, jest trudna dla każdego człowieka. A jeżeli nie decydujemy się w młodości, bo coś tam, bo coś tam, no to kiedy się zdecydujemy? Kiedy jest odpowiedni czas? W którym momencie? Ludzie dojrzewają w bardzo różnym czasie. Dorosłość, dojrzałość, które, do której się wymaga przy takiej przysiędze, nie jest czymś oczywistym. I nie jest tak, że jak ktoś ma czterdzieści lat, to jest dojrzały, jak ktoś ma pięćdziesiąt lat, to jest dojrzały. I nie jest tak, że jak ktoś ma dwadzieścia lat, to jest niedojrzały.
Jednak w wieku dziewiętnastu lat kobieta nie zna siebie jeszcze tak dobrze, mężczyzna też nie zna siebie jeszcze tak dobrze.
Przysięga na całe życie wymaga dojrzałości, a nie odpowiedniego wieku. Niektórzy ludzie w wieku lat czterdziestu, pięćdziesięciu, osiemdziesięciu są mentalnie na poziomie pierwszej klasy podstawówki, a niektórzy w wieku lat dwudziestu są już bardzo, bardzo dojrzali.
Czy jest to trudna decyzja, bez wątpienia, ale wiele trudnych decyzji innych również czyha na młodego człowieka. Natomiast y, prawem młodości jest mylić się, nie wiedzieć. Y, no, sukcesją dojrzałości jest to, że do, do, dochodzimy do pewnych wniosków, doś, nabieramy doświadczenia. Stoję tutaj, ale z drugiej strony no, pewne rzeczy są nieodwołalne, nie, Nie, nie ma od nich odwołania. No można,
Ale dwa razy wspomniałaś o doświadczeniu i to uważam, że jest jak gdyby kluczem do zdefiniowania pewnie nie w pełni, ale dojrzałości. No dojrzałość bez doświadczenia
ale żeby je,
Ja
jest bardzo
Małgo,
to bym się zupełnie nie
trudna.
Małgosiu, ale żeby je naby, żeby doświadczenie nabywać, to musimy się mylić, potykać, upadać,
zgodziła, totalnie nie.
Oczywiście, a młody wiek, tak jak powiedziałaś, jego natura jest...
yy, yy, ale, ale zaczynamy w młodym wieku, żeby, żeby na starość być trochę bardziej y, ocuconym, ale z drugiej strony no, nie da się uniknąć pewnych konsekwencji, pomyłek, y, błędów, y, tak zwanych błędów młodości, prawda? Bo na tym się właśnie uczymy. To jest niezbędne do, w procesie człowiek, życia człowieka, wydaje mi się.
Oczywiście. To tak jak...
No tak, ale żeby podejmować, kiedy podejmować ważne decyzje?
No właśnie.
Na starość?
Na starość, na starość to już możemy...
To, to, to po co się żenić na starość? Na te pięć lat?
No i to jest kwestia z nauki, nie?
Jak masz...
Tak.
A jakie to ma znaczenie, kiedy się żenisz tak naprawdę?
Jakby tego, że ja podejmuję decyzję i uczę się.
Przecież miłość nie zna wieku, tak?
Większość ludzi jednak podejmuje tą decyzję na początku drogi, czyli na początku życia, w młodości, bo chcą urodzić dzieci, bo chcą czegoś się tam dorobić i stąd jest to w młodym wieku. To nie, to nie jest tak, że musisz, natomiast nie popełnisz tych błędów, popełnisz inne. No, życie składa się z błędów, z potknięć, z, z, z tych wstawania z kolan, ale z drugiej strony nie da się chyba przeżyć życia tak, żeby uniknąć zupełnie, wiesz, wpadek i wtop.
Ale można przeżyć je tak, aby kogoś nie ranić. I uważam, że to jest bardzo ważne w życiu. A jednak bardzo często ludzie, nie wiedząc, mogą popełniać błędy, które ranią innych. I wtedy to trochę wygląda tak, jakbyś włożyła ich dwie kauczukowe piłeczki do pudełka i machała.
Ma, Małgosiu, Małgosiu, ja jestem po rozwodzie, mam czterdzieści jeden lat, jestem siedem lat po rozwodzie, dziesięć lat byłam w małżeństwie, łącznie z tym mężczyzną byłam dwanaście lat. Oczywiście na początku było wszystko wspaniale i, i długo byliśmy szczęśliwi, potem się nasze wartości y, zupełnie różniły i, i chcieliśmy od, odrębnych światów. Po, pomi-, po, pomimo prób nie udało się to, ale ja już więcej nigdy później z nikim y, związku małżeńskiego nie zawarłam, ale błędy nadal popełniałam.
Każdy ma się rozwieść, żeby zdobyć to doświadczenie. No, wiele osób wchodzi w ten związek w młodości, przysięga na całe życie i, i są w tej przysiędze i pokonują trudności i tak dalej. Tylko to jest właśnie kwestia tego, żeby być dojrzałym, żeby się do tego przygotować.
Ja znam takie przypadki, kiedy ludzie, nawet w najbliższej rodzinie, kiedy człowiek siedemnastoletni wstępuje w związek małżeński i dochowuje tej wierności i, i, i jest wierny tym swoim postanowieniom przez całe życie praktycznie. Znam takie przykłady, a znam też takie przykłady, że człowiek tam sześćdziesięcioletni, pięć różnych kobiet miał, pięć małżeństw, prawda? I ciągle jest niedojrzały, nic się nie zmienia u niego.
Ja w wieku lat dwudziestu paru, kiedy brałem ślub, nie miałem bladego pojęcia, w co wchodzę, tak naprawdę. Pomimo tego, żeśmy razem mieszkali, yy, mieliśmy już dziecko i tak dalej, do końca nie byłem przekonany, w co wchodzę. I tak naprawdę nie była to jakaś gigantycznie trudna decyzja, bo nie znałem konsekwencji. Teraz, gdybym miał podjąć jeszcze raz tą decyzję, Bym się zupełnie inaczej nad nią zastanawiał niż dwadzieścia lat temu, kiedy brałem ślub.
Co nie znaczy, żeby się nie podjął. Po prostu wziąłbyś inne rzeczy pod uwagę.
A to nie znaczy, żeby jej nie podjął, ale
Dlatego może młodemu człowiekowi jest trudniej podjąć taką decyzję ze stuprocentowym przekonaniem.
tak, ale myślę, że to nie jest trudna decyzja, bo nie znamy konsekwencji. Bo nikt nas tego nie nauczył, jak być, nikt nas tego nie uczy tak naprawdę, jak być dobrym mężem, dobrą żoną, dobrym tatą, babcią, dziadkiem, kimkolwiek. Nikt nas tego nie uczy.
Uczą nas tego właśnie nasi rodzice, uczy, uczą nas tego inni ludzie, tak? No tego nie mamy w szkole wykładanego i myślę, że dobrze, bo no, rzeczy, które są wykładane w szkole, zwykle są wykładane źle. Ale tego uczą nas właśnie rodzice. No, mama uczy nas tego, jak być mamą, tata nas uczy tego, jak być tatą. Patrząc na rodziców, uczymy się, jak, jak być mężem i żoną. No pewnie, że nasze małżeństwo będzie inne niż ich małżeństwo, będziemy przechodzić przez różne inne trudności. Yy, może będzie to katastrofalne małżeństwo, natomiast od nich się uczymy tego, jak pokonywać różne trudności.
Czy powinno się uznawać nieważność małżeństwa, w którym są dzieci?
Myślę, że jak najbardziej są takie sytuacje, kiedy y, trzeba uznać, nie, uznać nieważność małżeństwa, nawet pomimo tego, że są dzieci. Na przykład wtedy, kiedy się okaże, że, no, że załóżmy ojciec albo matka mają jakieś tam jakieś ukryte jakieś, no, no problemy, załóżmy, natury psychicznej, prawda? I lepszym wyjściem z tej sytuacji jest yy, no, rozstanie po prostu, prawda? Krótko mówiąc.
Jak się stwierdza nieważność, się po prostu stwierdza nieważność, że ślubu nie było, tak de facto. I tutaj czy dzieci były, czy nie było, to już jest moim zdaniem sprawa drugorzędna tak naprawdę.
Z jednej strony uważam, że rozstanie się ze względu na dzieci i tak dalej jest jak najbardziej wskazane. Natomiast y, jeśli chodzi o to, że y, unieważnienie małżeństwa, y, te, te cała akcja sądu i kościelnej i tak dalej, y, to nie jest powód do unieważnienia małżeństwa, że y, z powodu dzieci. Więc ja chyba jednak pójdę tutaj, że, że się z tym nie zgadzam zupełnie, bo
Ale bo nie można jakby stwierdzić nieważności małżeństwa z powodu dzieci, dlatego że jak generalnie biorąc, jak w kościele zawierasz związek małżeński, no to jakby typową wzorową sytuacją jest, że nie masz jeszcze dzieci, nie? Dzieci nigdy nie są powodem stwierdzenia nieważności.
no właśnie i, i dokładnie, więc dzieci jakby tutaj są zupełnie poza tym.
In, inna sprawa. Kiedy wchodzisz w związek małżeński, jesteś, gdzie jesteś oszukany, bo na przykład y, w, kobieta nie powiedziała ci, że jest chora psychicznie, zaszła w ciążę i odstawiła leki, to facet jest oszukany w tym momencie.
Jakaś choroba psychiczna, załóżmy. Dokładnie.
Ja znam takie sytuacje.
Tak, tak, dokładnie.
Tym samym oszustwem będzie to, jeśli e, e, Weźmie się ślub z kobietą, która była kiedyś brzydka, przeszła kilkanaście operacji plastycznych.
No tak.
No to dokładnie
To tego...
No bo to jest na tej samej zasadzie, tak?
tak jest.
Ja, ja, więc może
Nie, to nie jest na tej samej zasadzie, że ktoś przechodzi
No ale to jest to samo
powiem,
operacje plastyczne.
oszustwo, przepraszam ciebie.
jeżeli podejmuję w życiu jakąś decyzję z całą jej karkołomnością, to jedyną rzeczą, jaką mogę, mogę zrobić tak naprawdę, to roz, rozwieść się cywilnie, to znaczy prawnie nie być w małżeństwie, nie mieć wspólnoty majątkowej i tak dalej. Natomiast mimo wszystko wydaje mi się to jakieś jałowe, ta, ta wasza dyskusja tu o Bogu, o wartościach, a tu jednak unieważniamy, bo ktoś jest psychicznie chory. No dobrze, jest psychicznie chory, ale to w takim razie ja bym musiała pół swojego życia unieważnić, bo większość moich partnerów była psychicznie chora.
Ale to nie jest unieważnienie, tylko stwierdzamy, że związek od początku był nieważny.
No. Ale no to połowa moich związków jest od początku nieważna, bo ktoś mnie oszukał. Oszukał mnie, że nie pije alkoholu, a jednak pił alkohol.
Że będzie cię kochał całe życie, <laughs> a jednak przestał.
O, oszukał mnie, że mnie będzie kochał całe życie, a jednak mnie zdradzał. Oszukał mnie, że będzie y, mi po prostu nieba przychyli, a zrobił z mego życia piekło.
Być może ty mu dałaś powody do tego, żeby cię zdradzać zaczął.
A no wiesz, y, a może, a gdyby babka miała
Ja
Co innego, jak
wąsy.
wiem, ale słuchaj, ale jak jest, jak
masz taki konkret, gdzie masz...
Y,
jest choroba psychiczna przed tym, przed całym tym zajściem, no to jest zupełnie inna historia niż w trakcie związku się okazuje nagle.
y, powiem wam tak, y, moim zdaniem, jeżeli ja z takim mężczyzną mam dziecko, czyli istotę żywą, istotę namacalną, kogoś, kogo kocham, jak ja mogę teraz nagle przekreślić, że to było nieważne? Czyli co? To, to, to co? To dziecko jest też nieważne, ta miłość jest nieważna, ta
Nie, no to...
Rozumiem cię.
istota jest nieważna.
Mhm.
Mogę unieważnić swój związek z mężczyzną na kanwie prawnej, cywilnej, ale przed Bogiem nie będę robić z siebie, z, sobie z gęby dupy i mówić, że sorry, ale teraz mi to weź unieważnij, tak?
To zależy.
No dla mnie...
Ale wiesz co, przekonujesz mnie.
Dla mnie to jest
Dla mnie,
No powiem ci, tak słucham cię, ja
y, komedia.
znaczy,
stanęłam tutaj z powodu słowa dziecko, ale brzmi to bardzo racjonalnie.
Komedia, nieboska komedia. Stoję i mówię tak, mąż był wariatem, weź mi to unieważnij. No ludzie.
Czy uważasz, że sądy kościelne są sprawiedliwe?
Bóg jest według mnie sprawiedliwy, jeśli ktoś wierzy, ale kościoły, yy, znaczy sądy kościelne nie są sprawiedliwe, jest bardzo dużo nadużyć, można zapłacić, yy, przyspieszyć termin. Kiedyś yy, było bardziej to restrykcyjnie traktowane, dzisiaj można wpłacić yy, odpowiednią opłatę, mieć rozwód nawet po dwóch tygodniach czy po miesiącu. Znam takie przypadki. Kobieta zapytała mężczyzny, yy, który chca, chciał rozwodu kościelnego, znaczy tego unieważnienia kościelnego, zapytała, no i co ty powiesz jako powód? On mówi, nie wiem, cokolwiek powiem, że jestem gejem albo że jestem niedojrzały. No, no to y, skoro można powiedzieć wszystko i zmanipulować y, tą instancję sądową, no to dla mnie jest to y, jałowe.
instancja tego sądu kościelnego, który unieważnia y, małżeństwa, jest y, dla mnie chora. To jest dla mnie tak naprawdę dość Taki pomysł na to, jak zrobić, żeby ludziom było fajniej, bo może będzie więcej wiernych. Tak, ja mam takie odczucie, lub też, mówiąc brzydko, więcej kasy.
Sprowadzają wszystko do pieniędzy, nie? Że Kościół coś robi dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy. W ogóle nie zwracają uwagi na e, głębię teologiczną tego wszystkiego, bo to wszystko ma uzasadnienie, bardzo, bardzo głębokie uzasadnienie. Każdy jeden głupi przepis ma jakąś historię teologiczną. Em, więc no, mnie bardzo irytuje takie gadanie.
Czy wzrośnie liczba spraw o uznanie nieważności na skutek unieważnień małżeństw celebrytów?
Celebryci są dla niestety bezwolnej masy jakimś autorytetem. Niekoniecznie wyznają jakieś wartości, ale ludzie się po prostu na tych ludziach wzorują.
Skręca od środka, jak myślę o tym, że ktoś mógłby w ogóle podejmować decyzję, porównując się do celebrytów.
Ale oczywiście, że podejmują.
Jest to straszne.
Podejmują decyzję, co kupić, czym się, po, czym się
Wydaje mi się, że tylko osoby, które nie myślą
Oczywiście, bardzo wielu
perfumować, z kim się, z kim się zadawać, z kim się fotografować, co jeść, jak mieszkać.
o sobie samym, a myślą o innych.
ludzie, ludzie są jak barany, podążają
Może jednak...
Tak.
w stadzie, nie, mało kto idzie pod prąd.
Znaczy,
Ale zobaczcie, jest nas
Patrzą,
zacznijmy to.
czwórka. To już jest naprawdę bardzo dużo
patrzą, ja wiem, ale
Ale zobaczcie, gdyby nie to,
osób, które nie podążają.
Kiedyś trzeba było być wybitnym, żeby być w
to, to trzeba było
dokładnie.
telewizji, w gazecie, w mediach w ogóle,
wybitnym, to ludzie za tym szli i byli i coś wiedzieli.
A teraz wystarczy
tak.
A teraz
być
A
mamy jakąś tam...
skandalistą, dokładnie.
teraz wystarczy być idiotą i jesteś już w telewizji.
No, zgadza się.
Wystarczy y, obrzygać się w programie jakimś show, prawda, i jesteś bohaterem. Y, wystarczy pokazać cycki i jesteś po prostu gwiazdą y, kobiecości.
Czy zawarcie małżeństwa kościelnego powinien poprzedzać test psychologiczny na tak zwaną świadomość podejmowania decyzji?
Podejmując taką decyzję, i tak nie jesteśmy w pełni świadomi. I to nie dlatego, że nie znamy konsekwencji zawarcia małżeństwa, tylko że jesteśmy de facto tak naprawdę zalani endorfinami.
Ja myślę, że ktoś by mi podsunął papier do podpisania albo uzupełnienia w trakcie na przykład seksu z tą osobą, to pewnie podpisałabym wszystko, gdyby było mi dobrze. Natomiast yy, znowu musimy chyba wrócić do esencji tego pytania. Nie uważam, że takie testy powinno się yy, być poddanym takim testom w czasie, jak gdyby jest tego zakochania, tylko wtedy, kiedy podejmujemy decyzję o zawarciu małżeństwa w kościele.
Jeżeli mi osoba, psycholog z trzydziestoletnim doświadczeniem mówi, na tym, na tej kanwie pani niczego nie zbuduje, to ja wiem, że ja mam z tego odejść, bo rozsądek, resztki tego rozsądku mówią mi spierdalaj, tak? To lecimy żyć. Chodź.
Więcej na platformie WOW.